Dzień dobry, moje kochane. Dzisiaj, jak widzicie, dzień czapkowy, ale ponieważ bardzo chciałam wpaść tutaj do Was i nagrać coś dla Was, no to trudno, niech będzie dzień czapkowy. Już niektóre wiedzą, co to znaczy. A słuchajcie, mam dla Was taki ważny temat, myślę, że niby oczywisty, ale nie do końca. A mianowicie chcę powiedzieć o tym, że często słyszę, że chodzicie na przykład na różne kursy asertywności, asertywnej komunikacji. Mówi się w ogóle dużo o asertywności. Jest dużo książek o asertywności. Jak budować wypowiedzi, żeby być słyszaną, żeby ta nasza wypowiedź była przyjęta. I to oczywiście jest cenne, tak? Natomiast my ciągle zapominamy o tym, o takiej podstawowej rzeczy, że ludzie i tak nas czytają na głębszym poziomie. Nie tylko tym, co my mówimy, ale tym, co z nas wypływa. Ta energia jest istotna. I niby się o tym mówi, prawda, że przekaz werbalny, czyli ustami, buzią, to tylko niecałe 10% tego, co ludzie sczytują nieświadomie z naszego ciała, z mowy ciała, z energii, z naszych emocji, którymi emanujemy. I tu jest pies pogrzebany, bo ja często słyszę, no tak, ja do niego mówię asertywnie, a on nie reaguje. Albo mówię do dzieci asertywnie, a one mnie nie słuchają, one nie robią tego, co ja chcę. I tu już zapala się czerwona lampka, bo asertywność to nie jest narzędzie, które ma coś wymusić w białych rękawiczkach, ale jednak wymusić na drugim człowieku. To nie jest narzędzie manipulacji, które ma spowodować, że ktoś zrobi to, czego ty chcesz, albo jeszcze w innym potocznym rozumieniu asertywność to nie jest mówienie nie na wszystko i niezgadzanie się. Asertywność to jest przede wszystkim szacunek. Szacunek do drugiego człowieka i do siebie, czyli nikt nie jest wyżej, nikt nie jest niżej, tylko mamy dwóch uczestników dialogu, komunikacji. Ja ostatnio nawet wolę słowo dialog niż komunikacja, bo komunikacja to jest właśnie, właśnie to. Ja komunikuję i teraz wszyscy mają mnie słuchać. A dialog zakłada, że tam jednak po drugiej stronie jest drugi człowiek. I teraz zobaczcie, jeżeli będziemy sobie przypominać, że kluczem do asertywnej komunikacji jest szacunek, to wtedy to wszystko zacznie zupełnie inaczej wyglądać. Bo Mam taką obserwację, takie poczucie, że wiele z nas, kobiet, potraktowało asertywność jako narzędzie do karcenia, do wychowywania wszystkich wokół. No bo my to przecież kochamy robić, nie? Lubimy mieć kontrolę, przecież my wiemy lepiej, jak partner ma, nie wiem, opróżnić zmywarkę, jak ma umyć podłogę, jak dzieci mają pozmywać naczynie, czy cokolwiek innego. My wszystko wiemy lepiej. I jeżeli my wiemy lepiej, to tam już nie ma szacunku. I dlatego nasze komunikaty, niby asertywne, one będą odrzucane. Czyli jeżeli my stawiamy się gdzieś wyżej, i to jest, ja wiem, bo mam to na sesjach, nawet wczoraj miałam taką sesję kończącą już cykl kilku sesji z jedną z dziewczyn i ona mi powiedziała, że dla niej najtrudniejsze było zobaczenie, było przyjęcie, że ona <clears throat> stawia się wyżej od innych ludzi. Podświadomie oczywiście, wiecie, to nie jest to, że my jesteśmy złym człowiekiem, tak, tylko <clears throat> gdzieś podświadomie wyniosłyśmy to z domu. To jest taka huśtawka między ofiarą a katem, tak, czyli między ofiarą tą biedną, a tą, co wie wszystko lepiej. I zobaczenie tego było dla niej mega trudne. I powiedziała mi, że gdyby wcześniej nie była przygotowana do sesji ze mną, czyli nie słuchałaby mnie, nie przeczytałaby w ogóle masy różnych książek, to prawdopodobnie poszłaby w focha i uciekłaby z tych sesji. No jak to głupia baba, zresztą takich słów użyła, tak? Pomyślałabym sobie, jakaś głupia baba będzie mi tu mówić, że ja jestem, że ja wiem lepiej. I zobaczcie, nawet w tym jest. No głupia baba, o co ona wie o mnie? Co ona wie? No idiotka po prostu, nie? Zobaczcie, zacznijcie się na tym łapać, bo jeżeli głęboka intencja naszej wypowiedzi to jest właśnie karcenie, to jest pokazywanie komuś, że źle robi. Taki jest po prostu durny, no i źle robi. Albo no przecież ty mnie nie rozumiesz. No ty mnie w ogóle nie możesz zrozumieć. Przecież ja tutaj po prostu tak cierpię. Ja mam takie bogate życie wewnętrzne. Ja po prostu... A ty nic nie rozumiesz. <laughs> Widzicie to? To nigdy w tym nie ma szacunku.
I będę o tym właśnie mówić, dlatego Was tutaj bardzo serdecznie zapraszam. Będę mówić o tym na bezpłatnym webinarze już 13 kwietnia o godzinie 20. O tej intencji rozmowy, którą najpierw mamy mieć tu, najpierw mamy poczuć, bo my pięknie umiemy siebie oszukiwać. O, to po prostu my ludzie w ogóle jako gatunek umiemy się pięknie oszukiwać i sobie racjonalizować i sobie wmawiać szczytne intencje, szczytne idee. No przecież ja jej muszę powiedzieć, że ona źle robi, no bo ktoś ją musi oświecić, tak? Albo ja przecież muszę partnerowi powiedzieć, bo on taki głupiutki, no po prostu niegramotny, on nie ogarnia. Może nie używamy tych słów, ale w tonie głosu, ja na różnych spotkaniach, gdzie bywają pary, to ja to po prostu nagminnie słyszę. Nie no, ten mój partner to po prostu, no, on gwoździa nie potrafi wbić. No jak ja się już czymś wszystkim nie zajmę, to po prostu w ogóle nasze życie chyba legnie w gruzach. No i gdzie tu szacunek? To samo robimy naszym dzieciom. Daj, ja to zrobię. Daj, ja to zrobię, ja to lepiej, szybciej zrobię. Boże, jak ty się guzdrzesz. Gdzie tu szacunek? Tak, do dzieci mamy też mieć szacunek. Oczywiście stawiać im różne zadania zgodne jakby z ich wiekiem, ale także z poziomu szacunku. I jeśli nasza intencja jest krzywa, Kasia Miller kiedyś tak fajnie mówiła, krzywe intencje, tak? Czyli te intencje, które no właśnie nie są czyste, które nie są z poziomu miłości, tylko są z poziomu lęku. Czyli na przykład mamy bardzo silne przekonanie, że mężczyźni nas krzywdzą, że mężczyzna to trzeba się przed nim bronić, że to po prostu on na pewno chciał mi wbić szpilę. Mężczyźni raczej nie wbijają szpil, to my jesteśmy mistrzyniami w wbijaniu szpil. Mężczyzna powie, że coś mu się podoba lub nie. Natomiast to my gdzieś się doszukujemy piątego dna czyjejś wypowiedzi, tak? Albo jeżeli my chcemy pouczyć przyjaciółkę, bo przecież my jesteśmy już takie oświecone, my przeczytałyśmy tyle książek i my tak chcemy nieść ten kaganek i pokazywać ludziom, a ona być może jest na zupełnie innym etapie. Ona w ogóle nie jest w stanie tego przyjąć, tego zobaczyć. Więc jeżeli gdzieś ta nasza intencja jest, żeby pouczyć, żeby skarcić, żeby wychowywać, no przecież nie można się tak zachowywać, tak? Ludzie się tak nie zachowują. Wiecie, kim my jesteśmy, dziewczyny, żeby wychowywać czy karcić drugiego dorosłego człowieka. My możemy powiedzieć oczywiście, że się na coś zgadzamy lub nie. Nie zgadzam się, żebyś tak do mnie mówił, bo tak się nie robi, bo tak się nie mówi, tak? To już jest karcenie. I czym innym jest powiedzenie nie zgadzam się na coś, a czym innym jest wychowywanie, bo ty powinieneś robić inaczej, bo ty powinnaś się inaczej odzywać. To już jest karcenie. A jeżeli karcimy drugiego dorosłego człowieka, to tam nie ma szacunku. Ja wiem lepiej, jak ty masz się zachowywać, jak ty powinieneś się zachowywać. Ja cię oświecę, ja ci to powiem, ja cię wychowam. I to jest nieznośne. To jest nieznośne, okropne i będzie zawsze powodowało, że ludzie przestają nas słuchać. Odwróć sytuację. Zobacz, jak jest z drugiej strony. Kiedy ty się czujesz karcona, czy nawet jeżeli ktoś miał dobre intencje, tak? Dobrymi intencjami wiadomo, co jest wybrukowane, ale załóżmy, że ktoś miał nawet dobre intencje, żeby ci coś, żeby cię oświecić. Jak ty reagujesz, gdy ktoś cię poucza? Nie, tak się tego nie kroi. Tak się tego ryżu nie gotuje. Ja ostatnio nawet, to jest mój case, tak? Byłam na imprezie, gdzie wszyscy wspólnie gotowali, no i ktoś ciągle z wyżyn swojej jedynej słusznej prawdy mówi, ale ryżu się tak nie gotuje. I co z tego? Czy to jest naprawdę rzecz, o którą warto kruszyć kopie? A może ktoś gotuje w inny sposób i on też będzie ugotowany. I zacznijcie się na tym łapać. Zacznijcie się łapać po co? Po co te słowa wypadają z twoich ust? W jakim celu ty wypowiadasz jakieś różne komunikaty? I jak będziesz ze sobą szczera, to zobaczysz, że tam nie ma najczęściej czystych intencji i może nawet przerazi cię ilość wypowiadanych tych rzeczy z tego poziomu ktoś coś powinien, ktoś źle robi, nie tak trzeba to robić, nie podoba mi się to zachowanie i tak dalej. Ja wiem lepiej, co ty powinnaś zrobić, tak? <clears throat> Ja wiem lepiej, jak ty powinnaś się ubrać, ja wiem lepiej, jakie powinnaś buty do tej sukienki dobrać. I wiecie, od rzeczy malutkich po rzeczy duże. No ty powinnaś odejść od swojego partnera, bo on jest przemocowy. I to może być oczywiście prawda, ten partner może być przemocowy. Natomiast takim komunikatem Powodujesz, że ta osoba po pierwsze się od ciebie zacznie odcinać, bo czuje się karcona, po drugie może się wręcz zrodzić w niej bunt, nikt mi nie będzie mówił, co ja mam robić, i osiągasz przeciwny efekt. Zupełnie inaczej wyglądałby komunikat, gdybyś powiedziała, jeżeli to jest oczywiście bliska osoba, kochanie, patrzę na ciebie i bardzo mnie serce boli, bo mam takie poczucie, nie wiem, czy to jest prawda, ale mam takie poczucie, że twój partner cię źle traktuje. Jeżeli chciałabyś kiedyś o tym porozmawiać, jeżeli potrzebujesz wsparcia, to ja jestem. I tyle. To jest drugi dorosły człowiek i ma prawo decydować się na życie z alkoholikiem, na życie z toksykiem, na złe traktowanie, bo to jest czyjeś życie. I oczywiście ja wiem, że często tkwimy w roli ofiary, czasem potrzebujemy tej pomocnej ręki, ale to daj pomocną rękę, ale nie karć, bo ta osoba i tak się czuje do dupy, i tak się czuje beznadziejnie. Nie karć więc jej dodatkowo. No jak długo ty jeszcze będziesz na to pozwalać? I od razu ta osoba czuje się jeszcze gorzej, bo poczuła się oceniona, osądzona, że jest do niczego, że pozwala. Ona wie, że pozwala na złe traktowanie. Ona potrzebuje wsparcia, a nie oceny. Więc zacznij u siebie zauważać i słuchając komunikatów innych ludzi, jak często my przemawiamy z wyżyn jedynej racji, oświecenia. Ja ci powiem, jak masz żyć i kiedy ty będziesz szczęśliwa. Co my wiemy o innych ludziach? Co my wiemy, co ich uszczęśliwia? Co my wiemy, jaka jest ich ścieżka? Jakie są ich doświadczenia z przeszłości, które spowodowały takie, a nie inne mechanizmy. Więc zajrzyj najpierw w siebie. <laughs> Zanim coś powiesz, zajrzyj w siebie. I jeżeli twój komunikat nie jest z poziomu miłości, szacunku do drugiego człowieka, dla jego odrębności, dlatego że on ma prawo żyć po swojemu i gotować ryż po swojemu, to po prostu tego nie mów. I niestety internet też tutaj zrobił coś takiego, że my się właśnie poczuwamy, żeby wyrazić swoją opinię pod czyimś filmikiem. I oczywiście słyszę ten argument nagminnie, no ale jeżeli się pokazujesz w internecie, to ja mam prawo wyrazić swoją opinię. Natomiast oczywiście, że masz prawo, tylko czemu to ma służyć? Popatrz najpierw w siebie, jaka jest twoja intencja.
Intencja powiedzenia pod moim jakimś filmikiem była, ale to słowo rozkminki, bo mam takie filmiki rozkminki z lasu, to słowo rozkminki jest okropne. Nie powinnaś używać takiego słowa. Jaki cel ma taki komunikat? <laughs> Że ja powiem, dobrze, bardzo cię przepraszam, nie będę już używała tego słowa? Ja nie jestem dzieckiem, żeby mi mówić, jakich słów mam używać. Zobaczcie, to jest o tym. Nie podoba ci się, to mnie nie oglądaj. Czym innym jest podzielenie się tym, co na przykład dany filmik we mnie wywołał. Tak? Czyli na przykład, wiesz, coś mnie poruszyło. Patrzę na to, co mnie poruszyło w tej twojej wypowiedzi. Nie wiem, poczułam złość, poczułam coś tam. I patrzę, co to we mnie poruszyło. Ale nie na zasadzie, ty masz inaczej robić, bo ty powinnaś inaczej mówić, bo ty powinnaś coś tam. Tak? Każda wypowiedź z poziomu ty powinnaś, ty powinieneś, bo nie należy tak robić, jest wypowiedzią z poziomu ja jestem wyżej, ja wiem lepiej. I to jest nieznośne. I takie komunikaty powodują, że nie jesteśmy słyszane, nasze prośby nie są respektowane, nie są szanowane, nie są w ogóle brane pod uwagę, bo jeżeli ktoś się czuje skarcony, jeżeli ktoś się czuje, no właśnie, wychowywany, osądzony, oceniony, on już nas nie słucha. I o tym webinar 13 kwietnia o godzinie 20. Zapisz się tutaj w linku pod postem, bo porozmawiamy się o tym, skąd się to bierze i dlaczego my, chociaż często jesteśmy fajnymi ludźmi, dlaczego my gdzieś czasem nieświadomie wchodzimy w to, w te szpile, w pouczanie, w karcenie i dlaczego oczywiście w drugą stronę doświadczamy tego od innych i jak sobie z tym radzić. Jak sobie radzić z tym, że my jesteśmy oceniane, pouczane, karcone i jak przestać robić, co zrobić, żebyśmy my tego nie robili, żebyśmy zaczęły to u siebie uważać. Także serdecznie zapraszam. Napiszcie tu pod postem, jak to czujecie, czy zauważacie dużo takich właśnie karcących wypowiedzi wokół siebie. Bardzo jestem ciekawa Waszych opinii. I teraz uciekam i mam nadzieję do zobaczenia 13 kwietnia o godzinie 20.